W niecałą minutę pokażę Ci, że jazda motocyklem jest banalnie prosta. No więc wsiadamy na motocykl od strony stopki. Jak mamy kluczyk, przekręcamy, sprawdzamy, czy zapłon jest załączony i odpalamy. Jak widać, motocykl jest na luzie. Jest tutaj wskazane i tutaj widać na wyświetlaczu biegów, że jest luz. Także, żeby ruszyć, trzeba by chyba wbić jedynkę. Czyli wbijamy jedynkę w dół, odpuszczamy sprzęgło, dodajemy trochę gazu i motocykl sam jedzie. Także jak przyjedziemy motocyklem, to możemy sobie wbić dwóje, czyli sprzęgło, dwójka i mamy już drugi bieg. I już jazda jest banalnie prosta. Co w przypadku, gdy chcemy dojechać na przykład do skrzyżowania i się zatrzymać. Czyli po prostu hamujemy albo hamulcem przednim, albo hamulcem nożnym oraz silnikiem, czyli po prostu odpuszczamy manetkę gazu. I widzisz, już w sumie jedziesz motocyklem, zobacz. Motocykl nawet sam w sobie nie jest taki wywrotny. Więc chce się wywrócić, zobacz. Jedzie sam prosto. Więc jak już cię nauczyłem jeździć motocyklem, to na co ty jeszcze w ogóle czekasz, człowieku?